Są historie, które trzeba opowiedzieć i ludzie, o których nie wolno zapomnieć. Właśnie po to stworzyłem ten kanał. Jeśli podoba Ci się taka podróż przez historię, będzie mi bardzo miło, jeśli polubisz ten film i dołączysz do grona subskrybentów. A dzisiaj wspominamy rocznicę śmierci Tadeusza Dołęgi-Mostowicza. Urodził się w Głębokim, miasteczku na Kresach Wschodnich. Nie wiedział jeszcze, że jego życie będzie pisarskim dramatem, a w słowach, które miały budzić uśmiech, ukryje się gorzka prawda o świecie. Od korektora do publicysty. Jego pióro było ostre, a celne felietony demaskowały hipokryzję władzy. Pisał bez lęku, bo uważał, że słowo ma większą moc niż przemoc. Aż pewnej nocy na ulicy Grójeckiej w Warszawie ta moc słowa uległa przemocy. Ciosy pałek, rzucone przez siedmiu oprawców, miały uciszyć go na zawsze. A nie będzie tak pisał o marszałku. Usłyszał, zanim został wrzucony do samochodu i porzucony w leśnym rowie. To pobicie miało go zniszczyć, a zamiast tego stworzyło legendę. Odwrócił się od dziennikarstwa, by w ciszy pisać dzieła, które miały obnażyć ten sam świat, który go skrzywdził. Tak narodziła się błyskotliwa kariera Nikodema Dyzmy i poruszająca historia Znachora. Baśnie, które dotarły do serc Polaków, omijając salony i elity. Lecz pisany przez niego dramat nie miał szczęśliwego zakończenia. Wrzesień tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego. Wojna, w chaosie ewakuacji kapral Dołęga-Mostowicz dostarcza chleb polskim żołnierzom w Kutach. I wtedy w absurdalnej scenerii dopada go przeznaczenie. Rosyjski czołg, pościg, seria z karabinu. Ginie, mając zaledwie trzydzieści osiem lat. Trzy dni przed swoimi trzydziestymi dziewiątymi urodzinami, a jego ciało upada pośród rozsypanych bochenków chleba. Pisarz, który naśmiewał się z braku honoru, zginął w jego obronie. A po wojnie reżim komunistyczny, podobnie jak sanacja, obłożył cenzurą jego dzieła, obawiając się siły słowa. Jednak jego proza przetrwała, powróciła na półki, na ekrany, udowadniając, że historie, które pisał, mają jednak tę moc i nigdy się nie starzeją.